Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Przepraszam, że bez uśmiechu, ale wraca sprawa śmierci Barbary Blidy. Pamiętacie Państwo, w marcowym materiale domagałem się podjęcia działań w tej sprawie przez rządzących, ponieważ 25 kwietnia 2007 roku doszło do sytuacji niewyjaśnionej do dzisiaj. Barbara Blida rzekomo miała się postrzelić z pistoletu podczas przeszukania u niej w domu. W tej sprawie zapadały później wyroki, bardziej pozorne, natomiast główni sprawcy całego, nie chcę użyć słowa zamieszania, bo ono jest chyba niestosowne, ale tego dramatu i tragedii rodziny Blidów, ci, którzy pociągali za sznurki, czy też zamiatali sprawę pod dywan, Święczkowski, Ziobro, może odwrotna kolejność, Ziobro, Święczkowski i wielu, wielu innych do dzisiaj pełniących funkcję prokuratorów ludzi, nie poniosło żadnych konsekwencji. Do postawienia Ziobry przed Trybunałem Stanu wówczas nie doszło. Była taka próba, ale zabrakło kilku głosów. Nikt wtedy też nie poniósł za to politycznej odpowiedzialności, że kogoś tam nie było. Pani Kidawa-Błońska przeszła jako marszałkini Sejmu, przeszła nad tym do porządku dziennego. To był moment, w którym Ziobro poczuł się bezkarny. To był moment, w którym Ziobro uznał, że Platforma Obywatelska to fujary i miękiszony. I po tych wszystkich zbrodniach, które rząd, pierwszy rząd Kaczyńskiego dokonał na Polakach, dokonano grubej kreski. Oddano władzę Donaldowi Tuskowi pod warunkiem, że nikt nie poniesie konsekwencji. I tak też się stało. Ta gruba kreska, czy była w formie jakiejś umowy, czy bez pisemnych porozumień, tego oczywiście nie wiemy. No, oceniamy po owocach. Fakty były takie, że rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u nie rozliczył ani Kaczyńskiego, ani Ziobra, ani Kamińskiego, ani Bejda, ani Wąsika, nikogo. Pamiętam, jak pan premier Tusk wywodził, że pozostawienie Kamińskiego jako szefa CBA to taki ruch pluralistyczny, że oto przedstawiciel obozu przeciwnego, politycznego będzie patrzeć jego ludziom na ręce. To ostatecznie doprowadziło do absolutnej katastrofy, bo Kamiński odwołany, bo odwołany w atmosferze również skandalu, pamiętamy sprawę prowokacji wobec Andrzeja Leppera i tak poumieszczał w służbach swoich ludzi, kretów, w mediach, w służbach specjalnych, w zasadzie wszędzie, w policji. Doprowadziło to ostatecznie do upadku rządu Platformy Obywatelskiej i PSL-u, gdy Donald Tusk przeniósł się do Brukseli, a jego następczyni, czyli pani Ewa Kopacz, to był absolutny dramat, brak profesjonalizmu, brak wyobraźni, skrajny brak wyobraźni i jej zaniechania, brak jakiejś charyzmy w końcu doprowadziły do upadku. Do tego wybuchła afera nagraniowa, odpowiednio sterowana przez media i przez wielu polityków dzisiaj <laughs> będących po stronie rządowej, bo pamiętam, jak wypowiadał się na temat tych nagrań chociażby pan Robert Biedroń z Lewicy. Proszę Państwa, z notatki dotyczącej śmierci Barbary Blidy, okoliczności zatrzymania jej tego incydentu, wypadku, zdarzenia, które trzeba ustalić, co takiego się wydarzyło. Kalendarium było takie, że 25 września 2015 roku Sejm nie uwzględnił wniosku o postawienie Zbigniewa Ziobry przed Trybunałem, tu czytam ze ściągawki, przed Trybunałem Stanu. Sejmowej większości zabrakło 5 głosów, aby uruchomić procedurę. Potrzebna jest większość 3/5 ustawowej liczby posłów, czyli co najmniej wówczas 276, za opowiedziało się 271, przeciwko zagłosowało 152. W tej sytuacji ówczesna marszałek Sejmu Małgorzata Kidawa-Błońska ogłosiła po prostu umorzenie postępowania. W kwietniu 2016 roku, czyli już za rządów PiS, katowicka prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa po zawiadomieniu złożonym przez posła Platformy Obywatelskiej Roberta Kropiwnickiego. Chodzi o czyny, które znalazły się w odrzuconym wniosku o postawienie Ziobry przed Trybunałem Stanu w poprzedniej kadencji Sejmu. I tu, proszę Państwa, mamy sytuację, w której w kwietniu, czyli już po publikacji mojego materiału, gdzie ja również apelowałem do pana Czarzastego, do polityków lewicy, czy nie mają za grosz wstydu. W końcu przecież pani Barbara Blida to była przyjaciółka Włodzimierza Czarzastego, również Leszka Millera, Joanny Senyszyn i wielu innych polityków ówczesnego SLD. Dlaczego oni nie reagują, dlaczego nie domagają się rozliczenia Ziobry, Święczkowskiego i znanych z nazwiska prokuratorów, i byłych funkcjonariuszy, którzy brali udział w ukręcaniu łba temu śledztwu, mataczeniu, zamiataniu tego wszystkiego pod dywan. Dowodów nie brakuje. Dowody zostały zebrane przez komisję śledczą. Wówczas brał w tym udział pan mecenas Ryszard Kalisz, znany warszawski adwokat i też prominentny polityk SLD. Wówczas te wszystkie dowody na winę, możliwą winę Zbigniewa Ziobry, Bogdana Święczkowskiego et consortes zostały zebrane. Nigdy nie zostały wykorzystane. Te dowody nie mogły zniknąć, muszą być, są protokołowane, są odpisy również posiedzeń komisji śledczej, są odpisy dokumentów. Także to wszystko zostaje w tej chwili gromadzone przez prokuraturę, bo pan minister Bodnar zarządził przeprowadzenie takiego audytu. Nazwano to Białą Księgą. Ja nie lubię tego określenia Biała Księga, nie używam go. Raczej tutaj wolałbym pewien formalizm, by było to postępowanie przygotowawcze, w toku którego wyznaczeni przez profesora Bodnara, prokuratora generalnego, prokuratorzy zbiorą wszystkie materiały w sprawie śmierci Barbary Blidy w tym zakresie, w którym nie dokonano oceny prawno-karnej wszystkich zdarzeń, które i poprzedzały śmierć Barbary Blidy i nastąpiły po niej, stenogramy z rozmów, przesłuchania świadków. Tutaj kluczowym świadkiem będzie zapewne mecenas Janusz Kaczmarek. Może Państwo nie kojarzycie pana Janusza Kaczmarka, obecnie gdyński prawnik, adwokat, w tamtym czasie szef MSW, który też zeznawał w sprawie Barbary Blidy, w sprawie śmierci Barbary Blidy, opowiadając, co na spotkaniach zamkniętych, w których uczestniczył Kaczyński, Ziobro, Święczkowski, jakie ustalenia dokonywano, jak już wówczas mataczono. Te zeznania Janusza Kaczmarka, też i byłego prokuratora, będą kluczowe w tej sprawie i ja nie przeczę, że będę temu bacznie się przyglądać, bo zapowiedź rozpoczęcia przygotowania, postępowania przygotowawczego, wszczęcia będzie musiało mieć charakter formalny. Będzie musiała zostać nadana sygnatura akt w tej sprawie Ja już nigdy nie byłem z SLD, nawet niezbyt lubiłem SLD, ale muszę Państwu powiedzieć, że śmierć Barbary Blidy mną w tamtym czasie wstrząsnęła. Już wtedy wiedziałem o tym, że to jest, i wszystko to, co się później działo, wiedziałem o tym, że to jest przyczynek do tego, że jeżeli kiedykolwiek jeszcze raz dorwą się do władzy gangusy Kaczyńskiego i Ziobry, to będziemy mieli dramat. I ten dramat nastąpił przez 8 lat. To, że oni rządzili przez 8 lat, za to odpowiada również wielu polityków, proszę Państwa, obecnej koalicji rządzącej przez 8 lat, szczególnie podczas tej kampanii 2019, dali się wyprowadzić w pole jak dzieci, nie słuchali ludzi, którzy alarmowali, którzy wołali i słuchajcie, inwigilują was. Nic do nich nie docierało. Przez kolejne lata ci, którzy dzisiaj otrzymali społeczny mandat do rządzenia, nie chcą zbytnio rozmawiać o swojej indolencji i braku podejmowania jakichkolwiek działań w czasie, gdy tego od nich wymagano. Z kolei część polityków obecnej koalicji rządzącej rzucała się w wir walki, nadstawiając piersi. Niektórzy robili to w sposób zbyt manifestacyjny, chcąc budować na tym swój kapitał polityczny. No cóż, do polityków mieć zaufania nie można. Należy wskazywać palcem, którzy zachowują się w sposób przyzwoity, a którzy nie. Koniec końców, drodzy Państwo, myślę, że sprawa Blidy będzie kolejnym przyczynkiem do postawienia zarzutów Zbigniewowi Ziobrze. Pewnie już będą z aresztu go bądź z więzienia dowozić do sądu. Również Bogdan Święczkowski musi stanąć przed sądem. To nie ulega wątpliwości, a sędziowie i prokuratorzy, którzy brali udział w tym tuszowaniu sprawy śmierci Barbary Blidy, muszą ponieść daleko idące konsekwencje. Oni są znani z imienia i z nazwiska. Część z nich jest dzisiaj w stanie spoczynku, to znaczy, że należałoby cofnąć im te przywileje emerytalne, które otrzymali, ich samych postawić przed sądem i skazać. Przypomnę, że ta sprawa się nie przedawniła i nie przedawni, bo to urzędnicze przestępstwo, ta zbrodnia trwa do dzisiaj. Skutki tej zbrodni trwają do dzisiaj. Dajcie Państwo znać w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie na temat działań pana ministra, pana prokuratora generalnego Adama Bodnara. Jak Państwo uważacie, czy to jest jego własna inicjatywa, czy też jednak to wystąpienie Włodzimierza Czarzastego z kwietnia Wcześniej też i moje w marcu. No ale ja oczywiście nie przypisuję sobie przecież jakiejś zasługi, ale no, muszę stwierdzić, że taki jest fakt. To ja w marcu właśnie rozpocząłem, bo bodajże marzec, rozpocząłem przywracanie pamięci Barbarze Blidzie. O tym mówiłem, o tym apelowałem również na Platformie X. Tu też poparł mój głos nie tylko, poparli mój głos nie tylko Twitterowicze czy Xowicze, ale również i sam pan Andrzej Rozenek, który Barbarę Blidę przecież osobiście znał. Też i niektórzy politycy lewicy. Wiem, że na ten temat była rozmowa. No, pomiędzy mną a politykami kawiorowej lewicy nie ma sympatii, nigdy nie będzie. A wynika to z tego, że ja mam atencję do tych działaczy, młodych działaczy lewicy, którzy faktycznie są jakimiś socjaldemokratami, a nie to rozpadające się towarzystwo kawiorowej lewicy. Odbyło się spotkanie, na którym myślę, że już wszyscy wiedzą, że to już jest koniec. Koniec tej lewicy, która jest jak dotychczas znana. No, o partii Razem już mówić nawet nie muszę. Także, drodzy Państwo, tutaj też i decyzja pewnie premiera Donalda Tuska, który wydał taką dyspozycję, aby jednak ta sprawa wróciła, ona ma wymiar symboliczny. Ona ma wymiar symboliczny dla wielu ludzi, dla syna Barbary Blidy, dla wielu polityków tych starszej daty, polityków SLD, którzy nigdy nie doczekali się sprawiedliwości. Akurat nie w tej sprawie Leszek Miller określił Zbigniewa Ziobro jako zero, ale Leszek Miller jakby miał świadomość od samego początku, kim Zbigniew Ziobro jest. Pokazywał palcem i jednak to jego określenie, że Ziobro jest zerem, dzisiaj wróci ponownie. Ja też nie darzę Leszka Millera jakąś specjalną atencją, uważam go za polityka bardzo śliskiego i koniunkturalistę. No, wprowadził Polskę do Unii Europejskiej, to nie ulega najmniejszej wątpliwości. To są jego zasługi, ale nie mam w ogóle zaufania do większości polityków, mówię do większości. Tak? Są wyjątki, gdzie zdarzają się politycy, którzy stoją jakby w prawdzie. Ich jest naprawdę niewielu. Nie kryje się z nazwaniem ich z imienia i z nazwiska. Donald Tusk, Andrzej Rozenek, jeszcze paru zapewne wymienić. To są ludzie, z którymi, czy na przykład Radosław Sikorski, tak? Jak zawsze mówię, to są ludzie, z którymi ja mógłbym zostawić pod opieką swojego syna. Nie miałbym obaw, że coś mojemu dziecku się stanie. To są ludzie prawi, prawi, rzetelni, prawdziwi, uczciwi i nie kłamią.
Tyle. Drodzy Państwo, to jest sukces, że to będzie miało miejsce. Olbrzymi sukces. Nie pozwolę na to, żeby był to tylko sukces chwilowy, medialny, takie ogłoszenie. Będę chciał ustalić, kto tą sprawę prowadzi, jaki zespół prokuratorski, czy jeden prokurator, jakie są postępy w tej sprawie. Oczywiście myślę, że gdzieś za miesiąc wrócimy do tego tematu. Ja zapytam się rzecznika prasowego Prokuratury Krajowej, czy w tej sprawie podjęto już jakieś działania, kto za co odpowiada, tak by opinia publiczna była poinformowana. A ja kłaniam się Państwu już nisko. Widzimy się oczywiście o 20:00 tradycyjnie. Gdyby coś wypadło, bo tak może się rzecz jasna zdarzyć, zawsze rzućcie okiem na tak zwane shorty, bo czasem tam wrzucę krótkie info. Słuchajcie, nie mogę dzisiaj być o 20, coś się wydarzyło. Wolę zawsze zapowiedzieć, dlatego że wiem, że gros Państwa czeka na te materiały i tak też godziny tych materiałów regulują niektórym z Państwa dzień. Wiem o tym, jest mi bardzo miło, że mogę Wam wówczas tak towarzyszyć od 10, 14 i 20. Kłaniam się nisko, do zobaczenia, kochani.